A teraz czas na ostatnią, ale jakże ciekawą prelekcję dnia dzisiejszego. Tak więc zapraszam pana doktora habilitowanego Dariusza Włodarka, który odpowie nam na pytanie, czy dieta wegańska jest dietą dla wszystkich. Witamy, panie profesorze. To bardzo ciekawe, ponieważ modna ostatnio dieta, więc myślę, że każdy z nas z przyjemnością posłucha, czy faktycznie jest ona dla wszystkich. Zapraszam.
Mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć na to pytanie. Dieta wegańska czy może być dietą dla wszystkich? Ponieważ jakby zachęcamy wszystkich do jedzenia warzyw i owoców, generalnie produktów pochodzenia roślinnego, to czy przejście zupełnie na dietę roślinną jest w pełni bezpieczne? Co na ten temat wiemy? Oczywiście pod wegetarianizmem rozumiemy różny rodzaj diet. Ten różny rodzaj diet wynika z tego, że różni się w nim zawartość produktów pochodzenia zwierzęcego i ta eliminacja jest w różnym stopniu. Natomiast oczywiście najbardziej eliminacyjną, jeżeli chodzi o produkty pochodzenia zwierzęcego, jest dieta wegańska, która eliminuje zupełnie tego typu produkty. Jak każda dieta, mimo że uważamy, że pewien rodzaj odżywiania jest dla nas zdrowy, może być dietą o korzystnym wpływie na zdrowie, jak i mieć pewne działania niekorzystne, zwłaszcza w sytuacjach, kiedy nie jest prawidłowo zbilansowana. Natomiast trzeba podkreślić, że osoby, które stosują dietę wegańską, są przeważnie świadomymi konsumentami i wiedzą, jak tą dietę stosować, dzięki czemu możliwe jest jej prawidłowe zbilansowanie i oczywiście przy pomocy czasami suplementów, o czym będę mówił. Natomiast chciałbym podkreślić, że takie krótkotrwałe, na 2-3 tygodnie przejdę na dietę wegańską w celu, nie wiem, poprawy zdrowia, redukcji masy ciała, nie musi oznaczać automatycznego przejścia na dietę, która będzie dla nas absolutnie zdrowa i absolutnie prawidłowo zbilansowana, bo sam fakt spożywania produktów tylko pochodzenia roślinnego nie świadczy o tym, że skład diety jest poprawny. Dlatego, że produkty te mogą również, wybrane produkty nieprawidłowo, mogą być produktami, które dostarczają znacznej ilości cukru, to mogą być słodycze, wyroby cukiernicze, wysoko przetworzone produkty roślinne i to wszystko będzie powodowało, że taka krótkotrwająca dieta, jeżeli nie jest poparta wcześniejszym zapoznaniem się, jak dieta wegańska powinna wyglądać, będzie oznaczała wprowadzenie zagrożeń pewnych dla zdrowia. Natomiast osoby, które, podkreślam, osoby, które interesują się tą dietą, przeważnie stosują ją prawidłowo.
Badania dotyczące stosowania diet wegetariańskich, w tym diet wegańskich, wskazują na pewne korzystne zmiany w składzie diety, poprawę jakości diety, zmniejsza się ryzyko wystąpienia otyłości u tych osób, zmniejsza się stan zapalny, zmniejsza się ryzyko zaburzeń sercowych, choroby niedokrwiennej serca, nadciśnienia tętniczego, zmniejsza się ryzyko wystąpienia niektórych nowotworów. Pozwala to również na zmniejszenie masy ciała, jak i zmniejszenie insulinooporności. Natomiast jedną zasadniczą rzeczą, którą mamy w przypadku diety wegańskiej, to, że badania dotyczące tej diety nie są badaniami bardzo wieloletnimi, nie są to doświadczenia populacyjne, bo doświadczenia populacyjne dotyczą diet wegetariańskich, czyli z niewielką obecnością produktów pochodzenia zwierzęcego, niekoniecznie mięsa. Natomiast te badania, które są dostępne, są badaniami trwającymi kilka tygodni, miesięcy, czy może kilka lat, ale to w przypadku nielicznej grupy. Dlatego też potrzebne są nadal badania długoterminowe dotyczące wpływu diety wegańskiej na organizm człowieka. Jeżeli chodzi o to, co mówią rekomendacje różnych towarzystw, ja chciałbym Państwu teraz przedstawić rekomendacje z całego świata. Zacznę od amerykańskiego Towarzystwa Dietetycznego, gdzie dobrze zbilansowana dieta wegetariańska, w tym wegańska, zgodnie z zaleceniami tego towarzystwa, może być stosowana jako alternatywny sposób żywienia we wszystkich okresach życia, również u dzieci i nastolatków. Kluczowym, podkreślają autorzy tego zalecenia, tych rekomendacji, jest prawidłowe prowadzenie diety i regularna kontrola stanu zdrowia w celu sprawdzenia, czy nie występują jakieś niedobory w organizmie. Jeżeli chodzi o brytyjskie Towarzystwo Dietetyczne, Żywieniowe, również jest napisane, że dobrze zaplanowana dieta wegetariańska, w której zadbano o zawartość wszystkich składników pokarmowych, może być stosowana w żywieniu osób w każdym wieku. Nie ma wyszczególnionej diety wegańskiej, natomiast zwraca się uwagę na dietę makrobiotyczną lub dietę opartą tylko na surowych produktach roślinnych. Dieta wegańska nie musi być oparta na surowych produktach roślinnych, również na przetworzonych, ale tutaj zwrócono tylko uwagę na te dwa rodzaje diety, najbliższe diecie wegańskiej, określa się jako całkowite niewłaściwe dla dzieci. Włoskie Towarzystwo Żywienia Człowieka podobnie zwraca uwagę, że dobrze zaplanowana i dieta wegetariańska zapewnia odpowiedni skład składników pokarmowych, ale wymaga szczególnej uwagi dotyczącej suplementacji witaminy B12. I natomiast wskazują na to, że znowu, że dieta makrobiotyczna może być niewłaściwa dla dzieci. Z tym, że tutaj też jest kwestia definicji diety makrobiotycznej. Niektórzy definiują ją jako dieta tylko z produktów roślinnych, a w niektórych przypadkach dopuszcza się spożywanie chociażby ryb, czyli nie jest to dieta stricte wegańska. Natomiast zaleca się edukację żywieniową jako podstawowy element opieki nad tymi osobami. Najbardziej takie informacje wiążące dotyczące diety wegańskiej przedstawiło Niemieckie Towarzystwo Żywieniowe, w którym to zaznaczono, że dieta wegańska sprawia trudność w zapewnieniu odpowiedniej podaży niektórych składników pokarmowych i tu zwraca się uwagę szczególnie na witaminę B12, białko o dobrej zawartości, o prawidłowej zawartości aminokwasów egzogennych, długołańcuchowych wielonienasyconych kwasów tłuszczowych omega-3, witaminy D, ryboflawiny, niektórych składników mineralnych takich jak wapń, żelazo, jod, cynk czy selen. Nie jest zalecana zatem kobietom ciężarnym i karmiącym, niemowlętom, dzieciom i nastolatkom. Natomiast, osoby stosujące dietę wegańską powinny ciągle stosować suplementację witaminową, witaminy B12 oraz regularnie mieć oceniany skład diety. Komitet Żywienia Niemieckiego Towarzystwa Pediatrycznego i Medycyny Młodzieżowej w takich dwóch stanowiskach podał, że nie zaleca się stosowania diety wegańskiej u zdrowych niemowląt, chyba że uwzględnione jest włączenie odpowiedniej suplementacji, a dieta wegetariańska w dzieciństwie i okresie dojrzewania wymaga dobrej informacji i nadzoru, dobrej informacji dla rodziców i nadzoru ze strony pediatry. No i wymaga właśnie zwrócenia szczególnej uwagi na podaż tych witamin i mikroskładników, o których już mówiłem wcześniej. Portugalski program dotyczący promocji zdrowia również wskazuje, że karmienie piersią u dzieci, które są na diecie wegańskiej, znaczy jest zamiar wprowadzenia u nich diety wegańskiej, wymaga, aby matka karmiła piersią dziecko do ukończenia drugiego roku życia, aby zapewnić stopniowe, jak najbardziej zróżnicowanie diety, ponieważ jak wprowadzamy dietę u dziecka, to ona jest stopniowo rozszerzana i im dłuższe rozszerzanie tej diety, tym to skompletowanie co do zawartości składników odżywczych będzie lepsze.
EPSGAN zaznacza, że przy rozszerzaniu diety u noworodków dieta wegańska powinna być stosowana wyłącznie pod odpowiednim nadzorem lekarza lub dietetyka, a rodzice powinni rozumieć poważne konsekwencje nieprzestrzegania zaleceń dotyczących suplementacji diety, czyli rozszerzanie diety w kierunku diety wegańskiej jest możliwe, tylko wymaga to szczególnego nadzoru. I teraz co mówią nam badania? Bo wydawałoby się, że kwestia ta jest dobrze przebadana, natomiast jeżeli szukamy badań dotyczących diety wegańskiej, zwłaszcza u dzieci, u osób w wieku podeszłym, u kobiet ciężarnych i karmiących, to okazuje się, że jednak większość badań dotyczy osób dorosłych. I tutaj chcę Państwu pokazać, jak mała jest ilość badań dotyczących samych dzieci. To jest badanie z 1988 roku, dość leciwe, 39 dzieci na diecie wegetariańskiej w Wielkiej Brytanii w wieku 1, wegańskiej w wieku 1-7. Generalnie stwierdzono, że większość dzieci otrzymywała suplementację, rozwój fizyczny, umysłowy był zgodny z wiekiem. Co prawda masa ciała i przyrost były poniżej 50 centyla i wartość energetyczna diety i podaż witaminy D i wapnia były poniżej wartości referencyjnych. Drugie badanie to jest badanie amerykańskie, 404 dzieci w wieku od 0 do 10 i tutaj rozwój fizyczny był zgodny z wartościami referencyjnymi, a głównym źródłem białka była soja. Też badanie dość leciwe, 89 rok. Niedawno ukazała się przeglądowa publikacja, w której zebrano informacje dotyczące diety wegetariańskiej u dzieci i zaledwie 16 prac dotyczące diety wegetariańskiej, gdzie tylko dwie prace dotyczyły diety wegańskiej. Ale generalnie było konsensus taki, że dostępne wyniki badań są niewystarczające, aby na ich podstawie sformułować jednoznaczne wnioski dotyczące wpływu diety wegetariańskiej, jak i wegańskiej na zdrowie niemowląt, dzieci, nastolatków w krajach wysoko rozwiniętych. I badanie, które stosunkowo jest najmłodsze, bo zaledwie rok ma, to jest badanie niemieckie, gdzie uczestniczyło w nim 127 wegetariańskich dzieci i 139 wegańskich dzieci oraz 164 w grupie kontrolnej. Generalnie stwierdzono, że podaż makroskładników była prawidłowa w tej grupie, w każdej grupie osób i podobna. Jeżeli chodzi o osoby starsze z kolei, to tutaj też jest problem, dlatego że stricte badań dotyczących diety wegańskiej nie ma u osób starszych, nie znalazłem. Te osoby są w jednej grupie z wegetarianami. Natomiast generalnie liczba badań dotyczących osób starszych jest stricte osób po 65 roku życia jest bardzo mała. Tutaj była bardzo mała grupa 23 osób. Generalnie dieta wegetariańska wpływała korzystnie. Przez chwilę będę mówił o diecie wegetariańskiej, bo niestety samej diety wegańskiej nie było u osób starszych. Takich badań stricte nie udało się znaleźć, dobrze kontrolowanych. Tu badanie zaledwie 44 osób i dieta laktoowo-wegetariańska była jak najbardziej akceptowalną dietą, z tym, że wymagała zwrócenia uwagi na podaż niektórych witamin, witaminy B12 i składników mineralnych. Następne badanie, w którym uczestniczyło 29 osób na diecie wegetariańskiej, 30 osób stosujących dietę niewegetariańską w wieku starszym i stwierdzono generalnie, że nie miała ta dieta wegetariańska skutków zdrowotnych negatywnych dla osób starszych i 832 osoby generalnie, z czego jak widzicie Państwo były to osoby w przedziale wiekowym 40-83. Część osób była tylko na diecie wegetariańskiej, starsza, tych osób była starsza, ale zaobserwowano generalnie korzystny wpływ na układ krążenia. Natomiast w tym roku ukazała się publikacja, ja już kończę. W tym roku ukazała się publikacja dotycząca, czy dieta wegańska wpływa na długość życia i na stan zdrowia. I liczba, z tej pracy można było stwierdzić, że liczba dostępnych badań z udziałem wegan jest nadal ograniczona. Badania epidemiologiczne zwracają uwagę, że niższa jest zachorowalność na nowotwory, choroby układu krążenia, zmniejsza się insulinooporność, zmniejszają się zaburzenia lipidowe, ale wskaźnik śmiertelności jest podobny z tym, który występuje u wegetarian i u osób okazjonalnie jedzących mięso. Także na długość życia niespecjalnie na razie wykazano, żeby dieta wegańska wydłużała życie w lepszym stopniu niż dieta wegetariańska, czy w stosunku do osób, które umiarkowanie jedzą mięso. Natomiast zaznaczono, że badania wskazują, że dieta wegańska nie spełnia wymagań żywieniowych w stosunku do dzieci. I tu jest jeszcze jedna z ostatnich publikacji, którą chciałem pokazać, dotycząca sportowców, bo tu jest też zagadnienie, czy sportowcy mogą korzystać z diety wegańskiej. I tutaj jest też problem, że w literaturze dotyczącej żywienia sportowców można znaleźć niewiele badań. Zagrożenie jest niedoborem energii, białka i wybranych składników pokarmowych, o których mówiłem wcześniej. Dieta wegańska może być zaprojektowana, ale prawidłowo, ale wymaga jakby nadzoru cały czas ze strony dietetyków i żeby ta dieta u sportowców była prawidłowa. Natomiast to jest badanie z zeszłego roku pokazujące to, co Państwu na początku mówiłem, że rzeczywiście osoby na diecie wegańskiej wykazują wyższy poziom wiedzy na temat zdrowego żywienia niż osoby, które stosują chociażby dietę wegetariańską czy dietę mieszaną. A ostatnie już z tych badań, które chciałem przedstawić, że z drugiej strony pewnym zagrożeniem jest, że weganie i wegetarianie wykazują większe ryzyko zachowań ortorektycznych w stosunku do osób, które mają dietę mieszaną. Więc jakie konkluzje? Dieta wegańska na pewno dla osób dorosłych. Wymaga jednak kontrolowania i suplementacji witaminy B12, podaży białka, tak aby zbilansować dostarczane aminokwasy egzogenne, więc łączenia produktów, suplementacji długołańcuchowych wielonienasyconych kwasów tłuszczowych omega-3, witaminy D, ale to dotyczy całej populacji, ale również ryboflawiny, jak również wapnia ze względu na to, że produkty mleczne są wyeliminowane, żelaza, bo produkty mięsne są generalnie wyeliminowane, jodu, cynku i selenu. Jeżeli chodzi o dzieci, osoby starsze, kobiety ciężarne i karmiące, wciąż jest bardzo mało danych, zwłaszcza jeżeli chodzi o populację zachodnią, więc należy zachować szczególną ostrożność i jeszcze dodatkowo zwrócić uwagę na wartość energetyczną tej diety, ponieważ jest to dieta o małej gęstości energetycznej stosunkowo do diety mieszanej. U sportowców podobnie. Jest dietą o pewnego rodzaju wyzwaniem, jeżeli chodzi o zapewnienie odpowiedniej podaży energii i składników odżywczych, więc wymagana jest suplementacja. Więc można powiedzieć tak, że dieta wegańska jest dla dorosłych, a dieta wegetariańska może być stosowana we wszystkich okresach życia. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękujemy panie profesorze za wszelkie wyjaśnienia i rozwianie wątpliwości w kontekście diet roślinnych, też uzmysłowienia dieta wegańska, wegetariańska. Tak więc bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy na czat z naszymi uczestnikami.
Dziękuję bardzo.
Mam również nadzieję, że państwo teraz wiecie, jak uzupełniać dietę wegańską. Macie również świadomość tego, że jest to dieta nie dla wszystkich, ale oczywiście cały czas zachęcamy do wprowadzenia jak największej ilości warzyw i owoców do swojego codziennego jadłospisu.